Mieszkam w Osace, w Japonii i często jeżdżę rano metrem do pracy. Pewnego dnia, kiedy czekałem na pociąg, zauważyłem bezdomnego w kącie stacji. Mamrotał do siebie, kiedy ktoś do niego przechodził. Trzymał kubek i żebrał. Gruba kobieta minęła bezdomnego. Ledwo usłyszałem, że powiedział:
Świnia.
O, pomyślałem. Bezdomny obraża ludzi i ciągle liczy na to, że ktoś mu za to da pieniądze? Później minął go wysoki biznesmen. Żebrak powiedział:
Człowiek.
Człowiek? Nie mogłem się z tym nie zgodzić. Mężczyzna, który przeszedł bez wątpienia, był człowiekiem. Następnego dnia dotarłem na stację wcześniej niż zwykle i miałem trochę wolnego czasu. Postanowiłem stanąć bliżej bezdomnego i posłuchać jego dziwnego mamrotania. Chudy, zmizeriały człowiek minął żebrzącego. Wymamrotał on.
Krowa.
Krowa? Zbyt chudy jak na krowę, ale jak dla mnie bardziej indyk albo kurczak. Minutę później gruby facet przeszedł obok mojego obiektu zainteresowań. Powiedział on:
Ziemniak.
Ziemniak? Myślałem, że na grubych ludzi mówi się świnie. Tego dnia w pracy nie mogłem przestać myśleć o bezdomnym. Starałem się rozgryźć jego zachowanie. Chciałem odnaleźć jego logikę, jego mamrotu. Może ma jakieś nadprzyrodzone zdolności, pomyślałem. W Japonii wielu ludzi wierzy w reinkarnację. Gość może potrafi rozpoznać, kim byli w poprzednim życiu, czy coś w tym stylu. Obserwowałem bezdomnego jeszcze wiele razy i moja teoria wydawała mi się prawdziwą. Często słyszałem, jak nazywał ludzi królikiem, cebulą, ziemniakiem, a nawet owcą. W końcu nie wytrzymałem. Moja ciekawość wzięła górę. Poszedłem do niego. Spojrzał na mnie i powiedział: chleb. Rzuciłem do jego kubka kilka monet. Zapytałem, czy ma jakąś nadprzyrodzoną zdolność odnośnie tego mamrotania. Bezdomny uśmiechnął się i powiedział:
Tak, w rzeczy samej posiadam taką zdolność. Odkryłem to w sobie kilka lat temu, ale to nie jest raczej coś, czego mógłbyś się spodziewać. Nie potrafię przewidywać przyszłości ani czytać w myślach.
Jaką więc posiadasz umiejętność? Zapytałem prędko.
Po prostu potrafię poznać, jaka była ostatnia rzecz, którą dana osoba zjadła.
Uśmiechnąłem się, ponieważ zdałem sobie sprawę, że miał rację. Powiedział chleb. Ostatnią rzeczą, jaką jadłem tego dnia, był pieczony chleb. Odszedłem, kiwając głową z niedowierzaniem. Ze wszystkich nadprzyrodzonych mocy i umiejętności ta musi być najbardziej bezużyteczna. Ale w tym momencie dotarło do mnie i przeraziło mnie coś innego. Wiesz co, prawda?